Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista, w którym realizujemy temat serii poświęconej wykonaniu tego samego elementu przez trzy osoby, czyli moje wykonanie, które będzie przedstawione w programie DesignSpark Mechanical, Piotrek z kanału TechTutor przedstawi to wykonanie w programie Fusion, a Damian wykona ten model w programie Onshape, więc linki do tych filmów chłopaków będą w opisie pod moim filmem, możecie sobie sprawdzić, jak oni to wykonali. Ja sobie przygotowałem rysunek tego detalu w programie FreeCAD, oczywiście musiałem wcześniej wykonać model we FreeCADzie. Natomiast realizować temat będziemy w programie DesignSpark Mechanical w wersji darmowej, wersji Explorer, którą każdy sobie może pobrać za darmo i świetnie się sprawdza, jeżeli chcemy bardzo szybko tworzyć modele, które możemy później na przykład wyeksportować do STL-a, do druku. Przypominam, że ta wersja darmowa jest troszeczkę ograniczona, przez co też inną strategię wykonania tego modelu przyjmiemy. Natomiast ja to wszystko Wam opowiem. I jeszcze jedna rzecz. Detal jest mocno trywialny, dlatego troszeczkę będę szybko robił, bo bardziej mi chodzi o to, żeby Wam pokazać po prostu, jak szybko w tym programie się robi. I tutaj nie ma zbyt wiele tłumaczenia, bo po rysunku widzicie, że to jest proste i zapewniam, że każdy sobie z tym śmiało poradzi. Natomiast bardziej chcę to pokazać szybciej, żebyście po prostu widzieli tą ideę, na czym polega jakby w tym programie to, że tak jest, prawda, szybko i fajnie. Zrobimy sobie nowy projekt i jak chcemy sobie od razu ustawić tak, żeby model był gotowy na stół drukarki 3D, to zawsze Z jest, prawda, normalna. A żebyśmy sobie od razu wyszli na przykład z tego przekroju, tak nam będzie łatwo, to zróbmy sobie to w ten sposób, żeby wyjść na przykład z osi X, więc zmienimy sobie nową płaszczyznę szkicu na oś X, przerzucimy. I teraz słuchajcie, ta darmowa wersja nie ma operacji lustra. I żeby sobie od razu lustro zrobić, to my sobie zrobimy go linię odbicia z osi tutaj Z i dzięki temu od razu będziemy rysować sobie w symetrii, a będziemy tylko jedną część zarysu rysować. Więc teraz zobaczcie, mamy w podstawę w kwadracie 120, więc przechodząc do szkicu, jeszcze przypomnę, że u mnie ta zakładka szkic jest troszeczkę inna niż po standardowej instalacji programu. W początkowych filmach u mnie na kanale znajdziecie, jak to zrobić. No i tu sobie, żeby się wspomóc, od razu sobie mogę wprowadzić 60 mm jako zarys podstawowy. Płyta ma wysokość 15 mm, więc 15 mm sobie wprowadzę i na razie tutaj tyle, bo teraz będziemy mieli gdzieś na 60 mm okrąg o średnicy 60 mm, chyba trochę tam przesadziłem z jednostką, ale to, że tak powiem, wróciłem dopiero co wracam, że tak powiem, z choróbska do nagrywania, także chłopakom też dzięki, że poczekali na mnie. Przez to właśnie ta seria się opóźniła, ale teraz dodamy sobie okrąg o phi 50 mm.
No i teraz tak, dodamy sobie też do niego wymiar. I teraz tutaj mamy taką fajną tworzenie styczność w ten oto sposób i teraz to sobie pionowo zwiążemy relacją i nam to się fajnie, fajnie wszystko tutaj poukłada. I jeszcze sobie powtórzymy wymiar na płycie 15 mm. I zobaczcie, że to wszystko to już nam fajnie tutaj gra. Natomiast musimy później to wycięcie zrobić. Ja sobie zrobię sprytnie, znając już możliwości tego programu, mianowicie w ten sposób, że ja sobie tutaj uzupełnię to i dorysuję. I dzięki temu później dostanę powierzchnię, którą łatwo to będę wycinał. Zobaczycie, jak to fajnie działa. I teraz tak, mamy tu jeszcze dodatkowo taki rowek. No jak oczywiście, jeżeli popatrzymy z punktu widzenia, że my to będziemy drukować w 3D, nie ma technologicznie żadnego problemu. Dlatego naszkicujemy sobie teraz prostokąt w ten sposób, że w zasadzie wyjdziemy sobie z linii, tak jak to miało miejsce, narysujemy go tutaj troszeczkę niżej i pójdziemy sobie do góry. I teraz ustawimy sobie jego wymiary zgodnie ze szczegółem, który tutaj mamy na rysunku. Zakres tutaj jest 15 mm. Oczywiście możemy też zwymiarować sobie bez problemu, prawda, tutaj całość, czyli 15 mm. I teraz odległość tutaj od spodu, nie w ten sposób, jeszcze raz poprawimy ten wymiar, bo to nie w ten sposób, mianowicie od tej dolnej zarysu, tu odtąd, czyli stąd, prawda, tu wymiarujemy, o tak powinno być. I to mamy wymiar 3,65 i takie coś ustawimy sobie. O, i tak to wygląda. W teorii nie musimy tutaj nawet za bardzo nic przycinać, chociaż mamy taką możliwość, żeby sobie ten fragment przyciąć. Nie ma z tym żadnego problemu. I w zasadzie najważniejsza rzecz jest, jeszcze sprawdzimy sobie dół, czy się nam zgadza wymiar 120, tak jest, wszystko generalnie gra, tutaj średnica też jest R25 na promieniu, też możemy sobie w ten sposób oznaczyć, jest ok. Wychodzimy ze szkicu i teraz to będziemy, prawda, wyciągać. Tylko tyle, że powiedziałem, że ta powierzchnia będzie nam potrzebna, więc robię Ctrl-C, Ctrl-V i ta powierzchnia mi się tu wkleiła, ja ją sobie na razie ukrywam, żeby mi została do kolejnej operacji. I teraz to wszystko, co tutaj jest, będę wyciągał symetrycznie na wymiar, prawda, kwadrat 120, czyli na 120 mm. Więc robię ciągnięcie, oczywiście będziemy dodawać materiał symetrycznie i na wymiar 120 mm. To już mamy gotowe. No i teraz wracamy do tej naszej powierzchni, o której sobie wspomnieliśmy i tą powierzchnię teraz będziemy wycinać symetrycznie na wymiar zgodnie z rysunkiem, prawda, 90 mm, co mieliśmy pokazane na wymiarze informacyjnym. W ten sposób mamy, jak widzimy, te wsporniki tutaj na 15 mm, powiedzmy, tego naszego modelu. Jeszcze dodatkowo musimy sobie zrobić tutaj zarysy tych szczelin, więc wystarczy, że prawda, na dowolnej tak naprawdę ścianie możemy przejść do stworzenia sobie nowego szkicu. Nie ma to tutaj w tym programie żadnego znaczenia.
No i sobie zrobimy to tak. Ja bardzo lubię stworzyć to z prostokątów. Zrobimy też sobie to od razu tutaj w symetrii, chociaż to drugie możemy też od razu zrobić w ten sposób, że ustawimy sobie linię odbicia i teraz zobaczcie, jak będziemy rysować sobie pierwszy prostokąt, od razu będziemy mieli drugi. I właściwie to jest tak jakby taka recepta na to, jak nie możemy czegoś łatwo zrobić odbiciem lustrzanym, jeszcze możemy oczywiście robić manipulację. I teraz sobie tutaj dodamy do tego okrąg, żeby sobie ładnie tą szczelinę ogarnąć. Wytniemy sobie, prawda, tutaj środek, żeby nam nie przeszkadzał, a ten element przerobimy na element konstrukcyjny, żebyśmy później nie musieli za dużo tworzyć wymiarowania, prawda, wybierania do zrobienia. Zrobimy sobie teraz odstęp na wymiar 90 mm. Ustawimy sobie teraz tutaj też symetrię. Jak sobie możemy też i symetrię ustawić po prostu relacją w ten sposób i nam też to ładnie będzie działać. Więc teraz pozostałe wymiary 12 mm mamy tutaj szerokość. To sobie ustawimy. I teraz jeszcze długość wycięcia tej szczeliny to jest 60 mm i to sobie też tutaj w tym momencie ustawimy. Zobaczcie, że obie szczeliny są już na stałe związane, więc ja tylko sobie zaznaczam jeden zakres, drugi zakres. O, tutaj się nie odznaczyły relacje, więc sobie teraz to będziemy wycinać, prawda? I teraz finalnie sobie dodamy raz i z klawiszem Ctrl pozostałe krawędzie do tego, żeby zrobić zgodnie z rysunkiem fazowanie na 10 mm. Czyli zrobimy ciągnięcie, przełączymy na fazowanie, idziemy, wpisujemy 10 mm, jest generalnie sprawa gotowa. Więc tak pokrótce wyglądałoby stworzenie tego modelu. Natomiast jeszcze jedna rzecz, bo to jest tak, że tak powiem, na szybko, ale żebyście jeszcze coś więcej się dowiedzieli, bo okej, jak załóżmy, że ktoś ma darmową wersję, no i tak, FreeCAD, jak wiemy, w razie czego, oprócz tego, że pozwala tam zrobić model, czasami jest ciężko, ale generalnie we FreeCADzie jakoś tam się da to wszystko pogodzić, to też jeszcze mamy tą możliwość w module TechDraw stworzyć sobie rysunek, co już tam obserwowaliśmy kilka razy u mnie na kanale. I teraz jeszcze jest kwestia taka, że chcielibyśmy na przykład też w razie czego, nie wiem, no lepiej nam się na przykład z tego programu korzysta i chcielibyśmy dla kogoś przygotować rysunek. W darmowej wersji, czyli w tym Explorerze, nie mamy możliwości tworzenia rysunku, ale mamy możliwość wymiarowania na płaszczyznach. I generalnie pokażę Wam na kilku dosłownie cechach, jak to działa. I teraz tak, krzywe już nam są niepotrzebne, mogę je skasować. Przypominam, że to jest program do modelowania synchronicznego, gdzie nie mamy historii operacji, tak jak to mamy w pozostałych programach kadowskich. I teraz zobaczcie, żeby tworzyć wymiary, najpierw musimy mieć płaszczyzny, które przyjmą charakter tak zwanych opisów. I na przykład powiedzmy, tu będziemy mieli płaszczyznę opisów i tu drugą płaszczyznę opisów. I żeby móc na tych płaszczyznach te wymiary umieszczać, to musimy je aktywować, czyli prawy przycisk myszy na wybranej płaszczyźnie i ona będzie aktywna. I w momencie jak wybiorę sobie narzędzie wymiar, to najpierw wybieramy sobie płaszczyznę. No to ta płaszczyzna, ona już jest tutaj aktywna, więc to będzie. No i następnie wymiar, na przykład tutaj ten wymiar, który mamy w tym momencie i gotowe. Na przykład teraz tu, no to sobie po promieniach oznaczymy. Jakbyśmy chcieli teraz na tym, co możemy sobie na tej płaszczyźnie, na przykład ten wymiar sobie tutaj złapać, prawda? I jest gotowe. I teraz tak samo, jakbyśmy chcieli zmienić teraz na tej płaszczyźnie, no to musimy zmienić aktywność płaszczyzny, czyli teraz płaszczyzna kolejna będzie płaszczyzną aktywną, ją sobie podświetlimy, tworzenie wymiarowania, no i na przykład, prawda, cały zakres sobie tutaj złapiemy, hop. W ten sposób, powiedzmy od osi tutaj do osi, osi są automatycznie przez program wykrywane, więc w teorii na przykład to sobie możemy tutaj zrobić. A jakbyśmy chcieli na przykład jakąś odległość jeszcze od tego do osi informacyjnie, też sobie możemy, prawda, umieścić. Gdybyśmy chcieli teraz tak, to byśmy trochę poprzestawiali jeszcze, to troszeczkę tutaj niżej, to troszeczkę tutaj niżej. Gdybyśmy chcieli na przykład szerokość wspornika sobie zaznaczyć, no to w sposób automatyczny na przykład tutaj za krawędź tylko sobie pociągniemy hop i na przykład odległość od jednej do drugiej na przykład to w ten sposób hop. Już nie wnikam tu w kwestię przecinania się linii wymiarowych z pomocniczymi liniami wymiarowymi. Chodzi tylko o kwestię, jak to generalnie jest. I oczywiście przypominam, że w momencie, kiedy na przykład chcemy tutaj ścianę przestawić i zmienić jej wymiar, to też pamiętajmy o tym, że możemy za pomocą tych wymiarów zmienić. Na przykład jak chcemy tę ścianę przeciągnąć, to zamiast ją teraz ciągnąć tak jak z palca to robimy, to możemy kliknąć sobie na dany wymiar i na przykład ustalić, że akurat ta ściana ma mieć 20 mm. I oczywiście to zostało tutaj teraz poprawione zgodnie z tym, co sobie wprowadziliśmy. Przy czym edycja wymiarów i geometrii modelu za pomocą wymiarowania jest tutaj dosyć, trzeba dobrze myśleć, co się zaznacza i w jaki sposób, żeby te przebudowania były, że tak powiem, prawidłowe. No, trzeba troszeczkę poćwiczyć, ale generalnie w ten sposób, no już jak komuś wyślemy, no to już ktoś będzie, prawda, w stanie, gdybyśmy uzupełnili pozostałe wymiary, na przykład zgodnie z tym rysunkiem, no to, prawda, już ktoś byłby w stanie wykonać taki model i prawda, coś, że tak powiem, z niego już coś zrobić. Tyle. Nie przedłużam. Dzięki serdecznie za uwagę i słyszymy się w kolejnym odcinku jakoś niebawem. Do usłyszenia.